Można uzyskać trzydzieści tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych dofinansowania na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Wnioski o wsparcie należy składać w Powiatowym Urzędzie Pracy do siedemnastego września. Osoby bezrobotne zainteresowane pozyskaniem środków finansowych na rozpoczęcie działalności gospodarczej mogą jeszcze przez dwa tygodnie składać wnioski o przyznanie wsparcia.
Liczba udzielonych dotacji najprawdopodobniej będzie niższa niż w latach poprzednich. Składa, zainteresowane osoby, w związku z tym zachęcamy do szybkiego składania dokumentacji, do bardzo dobrego przygotowania pomysłu na działalność gospodarczą, ponieważ będzie podlegał on dosyć drobiazgowej weryfikacji. Wolno założyć, że jakby patrząc na, na, na sytuację, na kontakty, które tutaj osoby bezrobotne nawiązują z nami, dosyć duża konkurencja będzie, więc dofinansowanie będą najprawdopodobniej otrzymywali nie wszyscy, a wsparcie będzie tylko i wyłącznie kierowane i adresowane dla osób, które zaproponują najlepsze, najciekawsze pomysły na prowadzenie działalności gospodarczej.
Powiatowy Urząd Pracy ma obecnie środki dla dwudziestu dwóch osób bezrobotnych, czyli blisko sześćset czterdzieści tysięcy złotych, ale wystąpił do ministerstwa o dodatkowe dotacje dla dwunastu osób. W sumie może być to nawet milion z przeznaczeniem dla bezrobotnych.
Będzie ta weryfikacja, prawda, zmierzała pewnie do tego, żeby tworzyć jakąś listę rankingową i ewentualnie dofinansowywać tylko te wnioski, które, prawda, spełniają no, wszystkie kryteria i są po prostu najlepiej punktowane. Zakładam też, że sytuacja pandemiczna pozwoli nam na powrót do tego mechanizmu oceny, który w poprzednich latach tak fantastycznie się sprawdza, czyli komisję. Chcielibyśmy dalej, prawda, przywrócić ta ocena, zwłaszcza zewnętrznych ekspertów, prawda, ona tutaj mam nadzieję, że będzie w istotny sposób przyczyniała się do tego, żeby wybierać i finansować te wnioski, które są najlepsze.
Liczy się pomysł, zasadność zakupów oraz umiejętności i doświadczenie zawodowe. Jeśli przyszły przedsiębiorca otrzyma środki na rozpoczęcie działalności, to musi ją prowadzić minimum przez rok. Do tej pory bezrobotni składali wnioski dotyczące działalności z branży budowlanej, prawniczej, kosmetycznej czy fryzjerskiej, ale rodzaj branży nie przesądza o jego ocenie. W razie pytań osoby zainteresowane mogą uzyskać informacje w urzędzie.